Ktoś dużo o Tobie rozmyśla. Kto to jest, jak to się dalej potoczy, na co powinnaś uważać? Król Buław. Jest to mężczyzna pewny siebie, który wie, czego chce, który podoba się kobietom, który ma taką niezwykle przyciągającą męską energię. Może to być mężczyzna bardzo taki silnie przyciągający fizycznie, z którym łączyło Cię coś bardzo romantycznego, bardzo duża chemia, bardzo dużo emocji, ale też dużo niepewności mogłaś odczuwać od tej osoby. Siódemka kielichów. Ta osoba mogła nie wiedzieć, czego chce, mógł dawać Ci mieszane sygnały, mogło być w tym wszystkim sporo takiej niepewnej energii, mógł nie wiedzieć, czego chce, przez to mógł się oddalić, a teraz czuję, że tego żałuje w jakiś sposób. Kochankowie. Czuję tęsknotę za tym, co było. Czuję, że z nikim nie było mu tak dobrze jak z tobą, że nikt nie rozumiał go tak jak ty i że nikt nie jest mu w stanie dać tego, co ty mu dawałaś. Okej, ale czy wykona jakiś krok, czy zrobi coś z tym? Księżyc. Może trochę się przed tym blokować, może zamykać się w sobie, może czuć, że jego ego nie pozwala mu teraz zadziałać. Ale czy w konsekwencji zadziała? To jest też karta pokazująca tą tęsknotę, ale też taki strach, niepewność, takie trudne emocje. Czy w końcu wykona krok? Okej, coś wyleciało. Piątka monet. Dalej będzie się przed tym blokował, będzie dużo takiej blokady, niepewności, zatrzymania. Może bardzo dużo odczuwać samotności związanej z tym. Może tak troszeczkę oberw-, o-, obrywać rykoszetem za to, co ci zrobił, jak cię potraktował. Trochę takie, takie zapłacenie za to, jak cię potraktował, że teraz czuje się taki samotny i nie wie, jak do tego podejść. Kapłanka, posłuchaj swojej intuicji i wtedy, kiedy zadziała, posłuchaj, czy chcesz się w to angażować, czy chcesz w to iść, czy jest to dobre dla ciebie. Bo ja czuję, że on zadziała, że to jest taki mężczyzna, który będzie walczył. Jednak w karcie trójki kielichów w twoim życiu wtedy może być inna osoba. I to od ciebie będzie zależało, czy będziesz chciała wracać do tego, co już znasz, co nie wyszło, czy jednak iść w coś innego. Jeśli potrzebujesz prywatnego czytania, tutaj na Instagramie możesz je zamówić.